Ruch czy Gieksa? Kurwa, nie, pierdol to pytanie. Ale się pojawia, nie? Chłopie, na Śląsku ja to wszystkim w Warszawie zawsze tłumaczę, nie? Bo w Warszawie to jest kurwa łatwo być kibicem. Bo...
Na Śląsku, kurwa, możesz dzielnicę przekroczyć i coś źle powiesz, jest chuj w pizdę.
Tak! Tak, kurwa! Ten blok za Gieksą, ten blok za Ruchem, ten za Polonią Bytom, tam jeszcze kurwa jakieś...
Ta, no. Bo tam jest miasto na mieście, tam jest, kurwa, jest, tam nie ma tak, że kurwa jedziesz z miasta, przejeżdżasz przez las, przez coś tam i jedziesz do następnego miasta.
I chuj wie, nie? Nie, jest tylko jeb, jeb, jeb.
Jest miasto, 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 miasto i każdy za kimś innym, kurwa.
Tak jak ja widzisz, to ja to zawsze porównuję do Warszawy, nie? Tu jedziesz i masz Śródmieście, Mokotów, Ursynów, Kabaty i to są...
Ta, tu masz Katowice, Zabrze, Chorzów, Bytom, kurwa, moją...
I to jest ta sama, tak. Sosnowiec, Siemce. I teraz kurwa, każde miasto ma swojego prezydenta, swoich zastępców i kurwa weź, niech oni się tu wszyscy dogadają, nie?
Ten. No, no. A teraz nie wiem, czy wiesz, ogólnie Łaziska też w tym uczestniczą.
No.
Tam jest... Jak to się nazywa? Kurwa, wypadło mi z głowy teraz.
Co, super miasto Silesia taki projekt, że co?
Silesia, ale czekaj. Że wszystkie te miasta są połączone, jak to się nazywa?
Konurbacja, Metropolia, okej, no.
Metropolia, o, metropolią jesteśmy połączeni teraz. Tak jak kiedyś było, wiesz, na przykład dojeżdżałeś, kurwa, z Łazisk do Kato, jechałeś MZK Tychy, to teraz...
Tak, ja tak dostałem kurwa mandat kiedyś, bo tam były inne kurwa, no, KZK GOP i MZK, kurwy jebane.
No, mi też się parę razy zdarzyło dostać mandat.
Jebane kurwy chuje, no, no.
Ale teraz to wszystko jest połączone, oni to wszystko połączają. Wydaje mi się, że parę lat jeszcze, no może paręnaście, już na przykład będziesz mógł baną,
Tramwajem, tak, no.
tramwajem dojechać z Kato do Łazisk. Tak mi się wydaje, że to będzie tak połączone, bo to wszystko w tym kierunku zmierza, żeby to wszystko było metropolią katowicką.
Yo! No tak.